Ja jestem po prostu tak easy going, nie chce mi się wysilać za bardzo. Tu się sprowadziłam, patrzę, gdzie jest najbliższy stomatolog i po prostu patrzę za rogiem, w tym samym budynku. Na początku to, szczerze powiedziawszy, spotkałam się z panią doktor Dorotą.
Tak.
Tak, byłam pacjentką pani doktor Doroty z czystą przyjemnością, dopóki pani Dorota nie natknęła się na problem wielkości wulkanu i nie powiedziała, że teraz to już jej kompetencje się kończą i od wulkanów jest pani doktor Ewa. I tak tu trafiłam do pani doktor Ewy.
O, przyjemna, przyjemna, długoterminowa praca. Tak, ale super. Wielomiesięczne przygotowania, wszystko się nam potoczyło, trafił się nam pożar, COVID.
COVID, parę rzeczy.
Tak, różne rzeczy. Także trochę nam to zajęło dłużej może niż żeśmy planowały.
A poza tym jeszcze tutaj przestałam mieszkać, więc oddaliłam się do Finlandii. Więc miałam troszeczkę dalej. Już wtedy nie na nogach, szczerze powiedziawszy, nie na koniu, a nawet samolotem. A i nadal przyjeżdżam, proszę zobaczyć, bo mam ubezpieczenie, które pokrywa koszty na całym świecie. Nawet w Senegalu mogłam sobie zrobić, ale wolę wulkany załatwiać tutaj, w kraju ojczystym. Po polsku łatwiej.
No i lepiej oczywiście, tak.
Oczywiście, o tym nie wspomnę.
Ale myślę, że Pani jest zadowolona z efektu.
Bardzo.
Pięknie Pani wygląda, pięknie się uśmiecha. Jak to Pani mówi, szczerzy.
Szczerze paszczę ze swoimi pięknymi nowymi zębami.
No właśnie.
Parę komplementów otrzymałam od nieznajomych mi osób.
Tylko parę? Tak. Daje szczęście, mam nadzieję, ale zdrowie, radość, brak bólu, taką pewność, że można wszędzie jechać, na przykład do Brukseli, pracować spokojnie i nie martwić się o to, że się coś stanie.
Też. Też. O. Jak to ludzie się trochę uśmiechają, no czy z pięknymi zębami, takie jak moje, czy mniej pięknymi, to nieważne. No ważne, żeby być fajnym człowiekiem, zadowolonym z życia i tak buchać tą radością i wtedy wszystkim jest dobrze, lepiej.
Pracujemy na 100%, tak? No i bawimy się na 100%, bo Pani Małgosia przyjechała tutaj, żeby nam podziękować za naszą wspólną drogę i przywiozła tego wspaniałego szampana.
Oczywiście.
Także byliśmy specjalnie umówione
Tak.
na taką miłą uroczystość.
Wieczornym.